Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kontynuujemy serię Newcrest. Dzisiaj tworzymy kolejną rodzinkę. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Okej, dzisiaj zaczynamy sobie tworzenie takiej normalnej rodzinki. Będzie mama, tata i będzie dziecko. E, sobie wylosowałam z galerii pana, jak zawsze. Usuńmy mu wszystko, co tu mu dali. Zrobimy wszystko po swojemu. Ogólnie rzeźbę ma fajną, więc zostawimy mu. Niech będzie taki mięśniak. Kolor skóry też chcę, aby był ciemny, więc yy, zostaniemy przy tym, tylko nie wiem, czy na pewno taki ciepły kolor. Zaraz zobaczymy. Chciałabym trochę inną fryzurę. Yy, tu się dało gdzieś zmienić, że one mają być... O, ja chcę, żeby one były afro albo faliste. Mm, dobra, poszukajmy czegoś dlatego. O, te są całkiem fajne. Tylko że on jest młodym dorosłym, a chcę, żeby był dorosły. Dobra. Antoni. Zmienimy mu zaraz na polskie, bo tak już chcę zostać przy tym, że wszyscy mieli jednakowe. Oj. Coś mi tu... W ogóle ten jego nos jest straszny, trochę go zmienimy. Troszkę go zmniejszyłam. Garwaty może być, zaraz brwi mu zmienimy. Boże, ale te włosy strasznie wyglądają. On musi mieć faliste włosy. Hmm. Te mają fajne takie baby hairki. Nie wiem, czy w ogóle on z tym nie zaczął. Dobra, niech będą te. E, brwi. Coś bardziej ułożonego bym chciała i może coś mniej złowieszczego. Takie brwi są okropne. Dobra, niech będą. Te też są okropne. O, niech będą te takie. Powiedzmy. No coś te brwi dzisiaj nie przemawiają do mnie żadne. O, może takie tylko. O, niech będą te. Dobra, zobaczmy jeszcze, czy zarost byśmy mu zmienili. Mm, nie, też zostaniemy przy tym. Dobra. Pan jest bardzo muskularny. Troszeczkę mu to zmniejszymy, ale tak troszeczkę. Dobra. No i co? Ubierzmy go jakoś yy, ciekawie może, ale jak? O, golfik byłby fajny. I do tego jakieś dżinsiory. No i jakiś fajny obuw jeszcze by się przydał, nie? Myślę, że to by pasowało. No, jeszcze zegarek mi tu tak dobrze by pasował. To będzie trochę bardziej majętna rodzina. No, zegarka nie będzie widać przez ten golf. No trudno, to i tak nie go posiada.
Eee, tato będzie pewnie pracował gdzieś w administracji jakiejś biurowej, coś takiego. Eee, mama będzie, szczerze jeszcze nie wiem, może artystką. Nie wiem, czy jakoś kojarzy mi się, że mogła być fryzjerką, ale w Simsach nie ma takiego zawodu jak fryzjer. Więc trochę słabo. Dobra, buty mogą zostać. O, skarpetki mu usunęło. Skarpetki zostawmy. Jakiś dresik mu ubierzmy. Okej. I może bluzę. O. Dobrze, to wygląda. Teraz dla nich zostaną spodnie, tylko w innym kolorze. Te czerwone jakoś mi nie leżą. No, te będą fajne. Na imprezkę. No to tutaj już cięższy wybór. Hmm, może coś z gotowych styli byśmy wybrali dla tego pana. O, to by było fajne. Tylko nie wiem, czy ten kolor. Ale chyba ten będzie najodpowiedniejszy. No, zostaniemy przy tym. Tylko że do tego to trampki. Taki trochę młodzieżowy styl, ale nie do końca. Yy, skarpetki. Dobra. Na plażę. O nie, byle nie slipy. Okropne. Wybierzmy mu jakieś hawajeczki. Też czarne. Jak już idziemy w czerń, to idźmy do końca w czerń. Yy, tą bluzkę ma fajną, tylko w innym kolorze bym ją wybrała. No i do niej inne spodenki. Może nawet te dłuższe. Co tu mi się klikło? Nigdy nie używałam tej bluzki, więc niech będzie. Może taka czerwieni. Ta w brązach chyba jednak była najładniejsza. Dobra. No tylko, że do tego nie adidasy, na lato jakiś klapek. Klapeczki. Git. Dobra, no i został nam strój zimowy. Tutaj damy mu ten płaszczyk. O, w tych kolorach ślicznych pomarańczy i brązach. O, i tak się prezentuje nasz ee, no Grzegorz. Jak Grek to Grzegorz, nie? Albo nie. Ee, Antoni lepiej. Antoni. I nazwisko Zuch. Antoni, chyba dobrze napisałam. Dobra, Antoni chce podążać za karierą, być bajecznie bogaty, jest ambitny. Niech... A wylosujmy może cechy. Tylko ten żarłok zamienimy na ambitny, niech ma dobre cechy. O, ej, żarłok miał się zmienić, halo. Teraz nie pamiętam, co tam było, chyba kumpel był. Czy dobry? Nie, kumpel to był. Dobra. Trzeba Antoniemu jeszcze stworzyć żonę.
No ciekawie byłoby z takiej zmienić na ciemną skórą. Przyjmuję wyzwanie. Na pewno ściągnijmy z niej tę, tą tonę tapety. Trzeba jej na pewno powiększyć usta. Zmienimy kolor oczu na ciemny. No i kolor skóry też na ciemny. On miał taki ciepły kolor skóry. Może u niej idźmy w te neutralne barwy bardziej. O, coś takiego. <laughs> Może tylko te brwi zmieńmy na czarne. Albo brązowe. No ma brązowe włosy. A no i tak ten kształt też trzeba zmienić, bo mi się nie podoba. Okej. Coś takiego kobiecego, delikatnego. O. Tak jest okej. Włosy. Też brąz. Yy, o, te są całkiem ładne. Na pewno też falowane ciała dla niej. I wtedy dziecko też będzie miało automatycznie falowane włosy. Okej, ale kurde, do niej mi tak średnio którekolwiek pasują. Może byśmy jej zrobili krótkie włosy? Hmm. Ciężki wybór. Te są fajne, ale zbyt ulizane przy czaszce. Jak gdyby są takie przyklapnięte za mocno. Chyba te pierwsze były najlepsze. One były w długich włosach, nie? To były te. Ładnie w nich wygląda. Dobra, zróbmy jakiś makijaż delikatny, jakaś kreska, coś takiego. To nie jest delikatna kreska. O. Trochę brązu, chociaż nie wiem, czy cokolwiek da. I ustka. O, nawet kolor ładny. Dobra, i ubierzmy ją w coś. Ja ją widzę w sukience. Jakiejś ładnej sukieneczce. Mm, tylko jakiej? No to jest całkiem ładna stylówka. Chyba nigdy nie ubrałam jeszcze żadnej simce swojej. Mm, kolorystyka tych stylówek jest kiepska. Nie leży mi. Zobaczmy dalej coś innego. Ej, to też fajnie wygląda. Tak jakby mówić właśnie o tym artystycznym duchu w niej i tak dalej, to pasuje całkiem.
No może niech to zostanie. Jest ok. Tylko który kolor? Chyba ten jasny zostawimy. Bo do tego jeszcze dajemy jej też trampki. E, jasne. Trochę stopę jej powiększymy. Nie powiększymy. Ona jakieś takie wąskie słupki ma. Dobra, a jeszcze y, zróbmy jakieś dodatki, coś na rękę i powiesimy. O, to będzie pasować. I paznokcie. Zróbmy jej jakieś pazurki. Może jednak beżowe. O, super. Weź się odsuń. O. O Boże, kto jej dał taki makijaż? Ej, ale jakby z gotowych styli zobaczyć ewentualnie? Nie wiem, czy coś tam będzie ładnego. Gotowe? Nie, takie wampirze. O, to by było ładne. Tylko kto wymyślił ten makijaż? No. Nie, jednak nie, nie pasuje do niej kompletnie. Idziemy dalej. Aha, i to jest ostatnie. Yy, nie, jednak nie. Zmieńmy to wszystko. Makijaż. Zrobimy jej standardowo kreseczkę. Może tą mocniejszą. Bez makijażu oczu i usta też raczej wpadające w brązy. Tutaj będą bardziej pasować. O, może trochę mocniejszy, no bo to jednak wieczorowy strój. I co? I wybierzmy jakąś sukienkę w takim razie sami, bo gra nie popisała się. Tutaj. Ej, ta jest śliczna. Dobrze w niej wygląda. Znaczy tym bordowym... O, buty nawet ma dobrane. Tylko teraz co na ręce? Perły nie bardzo. O, to będzie pasować. Tylko że nie ten kolor, już wolę czarną. No ładnie. Te rękawiczki nie byłyby głupie, jakby były w bordzie, a tutaj nie ma bordowych raczej. No właśnie. Lipa trochę. Mm. No nie, żadne nie będą pasować. No to nie. Bez rękawiczek będzie. Będzie tak. Dobra, idziemy dalej. Eee, Boże, co to jest za makijaż? Będę go przeżywać za każdym razem, jak się pojawi po prostu. No okej, coś do... Jako sportowy strój. To może idźmy za ciosem jej też dajmy jakąś bluzę, jak mężusiowi. Może taką klasyczną. W fiolecie i do niej jakieś leginsy. Strasznie chude łydki i uda. Trzeba jej trochę podkręcić. O, tak jest okej. I do tego jakieś buty fioletowe. Też jest okej. A w ogóle ma dziwny profil twarzy.
Coś tu się nie tak wydarzyło z tym noskiem jej. Zmieńmy ten nosek. Ja wiem, że Simowie nie muszą być idealnie, ale bez przesady. O, jest od razu lepiej. Niewiele lepiej, ale trochę jest. Dobra. Ee, kapcie nie, ale coś innego jako piżamę na pewno. Mm, no, piżamkę taką po prostu. Dobra, strój imprezowy już cierpię po prostu. Jak widzę ten make-up. Dobra, kreska, standardowo usta, a ten cień jakiś taki nijaki jest. Dajmy brązy chociaż. Trochę jej rozświetlam tą powiekę. I gdzie jest ten makijaż ust? To jest ten, nie? No. Dobra, na imprezkę też widzę ją w sukience. Boże, myślałam, że to się w nogi stało. To było niby rajstopy. Hmm, co jej na imprezę? Coś takiego bardziej wyzywającego bym jej tutaj ubrała. No to jest bardzo wyzywające po prostu. W ogóle to jest tak urocze. Wszystko z tej sielanki. No ale to do niej kompletnie nie pasuje. Ej, ale to by jej pasowało mega na tą imprezkę. Nie jest to w ogóle wyzywające, ale pasuje do niej, więc zostanie. Tylko dajmy jeszcze tą bransoletkę. To miała. Nie tą. Tą. O. Ładnie to wygląda. Strój kąpielowy, znowu ten makijaż. On się chyba jest zaczytany już całkowicie. Dobra, jaki strój dla tej panienki? Tutaj to chyba wiedzie jakieś bikini. O, coś z tego. To dobrze będzie wyglądać na niej. O, git. No i coś na ciepłe dni jeszcze i na zimne. Widzę śliczną bluzeczkę. Makijażu na ciepłe dni nie robimy, bo się rozpłynie cały. Piękna jest ta koszulka. Żółta może być, a do niej jakieś krótkie spodenki bym chciała. To takie, mm, no właśnie. Zapomniałam, że Simsy i o, te by były git, tylko w innym kolorze. I kroju. O, w brązach są ok. No i do tego jakieś klapeczki albo koturny może? Koturny. No i coś na rączkę i powieśmy. Jakieś koraliki i pazurki. Na imprezę nie daliśmy jej pazurków. Na basen. Ja nie zapomniałam je dać.
Tu zostawmy te, na noc dajmy jej te. I jeszcze na sportowy. Wszędzie indziej chyba były, nie? Nie, tu też nie daliśmy. To dajmy od razu już wszędzie. No i na zimowe. Dobra, no tu ją ewidentnie trzeba przebrać, bo to, co ona ma na sobie, to jest po prostu jakiś żart. Też nie, nie makijaż. Chociaż ten golfik jest ładny. Nie widziałam go. A, bo on jest z sielanki, dlatego go nie widziałam. Ale spodnie całkiem inne potrzebujemy. I buty też inne, te mi się nie podobają w ogóle. Yy, te też nie. O, te są fajne. Git. I witaj, jestem Krystyna. No niech będzie. A nie, oni mieli już nazwisko wybrane. Jakie to było nazwisko? Zuch. Krystyna Zuch. Okej. Pani Krystyna. Wylosujmy najpierw cechy. Infantylna, wesoła. Kumpelkę zmienimy jej na artystyczną jakąś duszę. Dobra, no i ona tutaj coś z kreatywnością i malarstwem niech chce. No i trzeba im dodać dziecko. Dziecko dajemy genetycznie. Nie losujemy z galerii. Krystyna plus jej mąż, który nie jest jeszcze mężem. Eee, no i niech będzie ta córka, ale czy w tym wieku córka? Może wolałabym chyba nastolatka. Mm. Albo niech będzie syn. Czekajcie, o tu. I stwórz losowo syna. Okej, i niech będzie. Pozmieniajmy trochę tego pana, będzie się nazywał Marek. No i trzeba go tutaj doprowadzić do porządku. Ogólnie brwi ma na przykład fajne. W ogóle twarz ma spoko w porównaniu do rodziców. Oczka troszkę bym mu zwiększyła, takie mikro są. Dobra, włosy. Tutaj poszłabym w warkoczyki. Coś takiego. No i coś bardziej nastoletniego tutaj. Okej. Tylko co? Czy t-shirt? Kojarzę taką jedną koszulkę. O, baseballówka. Myślę, że to jest świetny trop. Bojówki mogą być, ale szare. No i tutaj jakieś Adidas albo trampki. Hmm. Hmm. Ciężki wybór. Dobra, idziemy w trampki. Zwykłe czarne trampy. Git. Teraz coś wyjściowego. No to tutaj idziemy w zwykły, ale niezwykły, bo dam mu zielony garnitur. A to chyba nawet smoking, chociaż nie, to bardziej garnitur.
Czarne buty. Nie, to nie wiem, co to są za buty. Te niech będą. Sportowy strój. Były takie spodnie, co miały bardzo wiszący krok. Ale nie wiem, które to były. Daję mu więc te. O, mamy włosy na klacie. Ulala. Jakiś taki mocno wycięty podkoszulek, bo nastolatkowie lubią tak chodzić. Ma gigantyczną stopę w ogóle. Dobra, piżama. Mogą zostać te portki. Coś na imprezkę. Kurde, ojciec ukradł mu strój na imprezę. Ej, ten by mu pasował. On jest taki ala na luzie. Który kolor? Ten jest okej. No i buty inne koniecznie. No tutaj też trampki. Wiadomo, bez dwóch zdań. Spoko to wygląda. Coś na tyłek trzeba mu ubrać na basen. Na ciepłe dni teraz. O Boże, obwiesiłeś się jakimiś świecidełkami. Inne klapki musisz wziąć, tamte ma twój ojciec. Weź sobie japanki. Spodnie też ma twój ojciec, też musisz zmienić. Takie potarte dżinsy dla nastolatka to chyba git. Eee, może też jakąś powycinaną koszulkę, albo tą. O, niech tak będzie. No i tutaj jakaś kurtka jest nam potrzebna. O, ta jest fajna. Dżinsiory. To nie są dżinsiory. To są dżinsiory, ale dajcie mi czarne i jeszcze jakieś trapery. Te nie są czarne. Te są czarne. No i git. Marek będzie wrażliwy i kreatywny, a aspiracje będzie miał o sporcie. No i super, połączmy jeszcze, dobra, oni tu są dobrze połączeni i jeszcze tylko połączmy jako mąż. No i git, on już też ma połączone. Żona, okej. Tak się prezentuje nasza rodzinka zuchów. Ciekawy e, miks kolorystyczny wyszedł, bo tak naprawdę każdy z nich ma inną karnację. Nie, pozwólcie, że ja zmienię jeszcze jemu karnację. On jest wręcz pomarańczowy. Niech on ma ciemną karnację, ale bardziej neutralną. O, coś takiego może. Teraz bardziej to <laughs> będzie jakoś wyglądać. O, chyba teraz będzie lepiej. Tak, jest znacznie lepiej. Jest ciemny bardzo, ale lepiej to wygląda. No, więc co? Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć.